Szanowni Państwo, mieszkańcy miasta i gminy Czarne, bardzo serdecznie chciałbym zaprosić na cykl imprez sierpniowych, które będą odbywały się w naszej gminie, a mianowicie już w najbliższą sobotę, piątek, sobotę, niedzielę będzie ogólnopolski spływ kajakowy organizowany przez P T T K Husaria z Husarią po Czernicy. Także będzie trzynastego sierpnia spływ kajakowy z okazji Święta Wojska Polskiego i letnia szkoła nauki pływania na kajakach. Czarneńskie Centrum Kultury zaprasza jeszcze na zajęcia wakacyjne, a także na spektakle teatralne, które w najbliższym czasie będą miały miejsca. No i oczywiście trzynastego sierpnia odbędzie się już trzynasty Festiwal Folklorystyczny Krajobrazy Sceny Ludowej. Cały czas, jak Państwo wiecie, Stowarzyszenie Osób Niepełnosprawnych Integracji Środowiskowej Szansa przeprowadza, prowadzi półkolonie letnie. Polski Związek Wędkarski zaoferował nam między innymi szkółkę wędkarską, zawody spławikowe, a Czarneńskie Stowarzyszenie Tenisowe już szóstego sierpnia zorganizuje młodzieżowy, wakacyjny, gminny turniej tenisa stołowego. Zapraszam wszystkich do uczestnictwa, do kibicowania. Dziękuję bardzo.